Dzisiaj razem z ekipą zagramy w Gartic Phone, czyli takie kalambury, w których jedna osoba pisze hasło, a reszta musi je narysować. I uwierzcie mi, nie będzie to łatwe zadanie, ponieważ wszystko tutaj zależy od naszej wyobraźni. Ale jeżeli lubicie takie ekipowe rozgrywki, to zostawcie łapkę w górę, a także suba na tym kanale.
Zobaczymy, nie wiem, o co tutaj chodzi.
Najśmieszniejszy tryb.
Let's go!
Uuu, o Jezu.
Okej.
Umiecie rysować?
Odtworzyć.
Tak się zapytam.
Nie.
A to tylko jest rysowanie, nie
Okej.
Aha, czyli ja coś mam
pisanie, Max.
Aha, czyli wymyślamy.
narysować, tak?
Tak, musicie...
A, ale z tym pisaniem by się przydało.
A najpierw rysujesz, a potem
No właśnie, dlatego mówię.
No.
piszesz. Ale normalny właśnie działa w ten sposób, że piszesz.
Ale co mam narysować?
No co chcesz?
No właśnie.
Co chcesz?
Cokolwiek, a później inni będą sprawdzać, co to jest.
Aha! Dobra, dobra.
Tak.
Dobra, o
Okej,
Ojej, ja nie umiem rysować. To jest problem.
Ja też nie.
Też nie umiem.
Ta, ty flothar właśnie umiesz rysować.
O, jasne, jasne.
Oh my god.
Ale dobra, przyznaję się, podłączyłem tablet graficzny.
O ty nie
Serio?
<laughs> Ale nie, ale to jest...
no!
Okej, to myślicie, że ja... Nie, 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 nie. To tak jakbym rysował ręką po prostu. Tylko łatwiej jest.
<laughs> Ja też
No właśnie.
<laughs> Ale
Łatwiej mówisz.
ręką, ale myszką.
ile czasu mamy na
No
To ja też
rysunek?
właśnie.
idę podłączyć.
Co jest?
Mało czasu jest na rysunek.
Jak mało jest?
Ja mam bardzo dużo.
O matko!
No, no, nie no, jest tak optymalnie, bym powiedział.
Myślisz? Ja nie wiem, co narysować.
Nie. Ja...
Ja też nie wiem, kurwa.
Nie. Ja nie wiem, co ja rysuję.
No bo powinno być to wypisywanie najpierw tematów, że każdy z nas pisze temat, a
Fajnie by było mieć...
Tak.
No mówiłem, że
później dopiero rysujemy.
No ja
normalny jest lepszy.
To weźmy.
też to mówiłem,
Tak,
No to
To weźmy.
kłóćcie się
kurwa.
weźmy, skoro zaczęliśmy,
bardziej, kłóćcie się bardziej.
<laughs> Ja
Dobra, to...
no to możemy zacząć od początku.
też to mówiłem. Nie.
Już rysuj, rysuj.
Ja tu rysuję arcydzieło teraz.
Tak, rysujesz arcydzieło, prawdopodobnie ten.
No. No co?
<laughs>
No, no, no,
<laughs> Każdy tak skupiony jest.
No.
no, no co? No wymyśl.
Prawdopodobnie ten.
O Boże.
Bardzo brzydkie, no dokończyłem.
A później ktoś będzie musiał opisać mój rysunek, rozumiem,
Co dokończyłem?
No właśnie, tak chyba.
tak?
Chyba tak.
Współczuję tej osobie, która będzie opisywać mój rysunek.
Niestety.
Współczuję, współczuję.
Nie, kolejna osoba będzie musiała ten rysunek odtworzyć.
Nie wiem, ja nie wiem, co ja rysuję, ja po prostu...
Odtworzyć.
Tylko będzie miała mniej czasu.
A.
Oh my god.
I później będą takie gówna wychodziły, że...
Czekaj, czekaj.
Aha! A jak ktoś już nie umie rysować i robi
No.
Ale teraz, skoro
No.
kiepski rysunek,
Jest to bez pisania, Max.
teraz każdy rysuje. Ja wiem, że... No, wiem!
The fuck.
czyli w ogóle nie będzie pisania.
Dobra, spokojnie.
Wow.
No, chyba nie.
Aha.
No, takich tryb chcieliście, no to dałem.
To nikt nie chciał takiego.
No jak nie?
No nikt nie chciał, ty chciałeś taki tryb!
No. Kurna, flothar chciał!
<laughs> No chciałem.
Ja też chciałem.
Bez pisania?
No.
Rocky chciał, no
Nie będzie
Dobra,
tak!
pisania chyba.
grajmy już, grajmy.
Dobrze.
Jezus.
Co jest?
Zróbmy to dla flotarka. No.
Kurwa, na mnie wszystko idzie, no
No ciebie, a czemu nie?
co za kurak jeden.
Co jest? A, bo to jest to.
Nie mogę się skupić na rysowaniu przez was.
Dobra, pyk.
Nie wiem,
Ja nie mam nic ciekawego
Się...
ja coś nie wiem, co ja rysuję.
do narysowania.
Ja też.
A ja rysuję sobie jakąś awangardę tutaj.
O kurde, to
O
Wow.
ciężko będzie to odtworzyć.
kurde.
<laughs> Co mi przyszło do głowy, to narysowałem.
<laughs>
Ja mam podobnie.
A, bo to są narzędzia inne. O Jezu.
Tak.
Dobra, niech se trzyma coś takiego dziwnego w ręce. To jest <laughs> do interpretacji, co to będzie.
Nie wiem, ja próbuję cokolwiek.
Jo.
Tak? Im więcej szczegółów, tym później to będzie dziwniej wyglądało. No.
Trudniej, tak jest.
Powiem tak, ale to już wygląda dziwnie, to co ja zrobiłem.
Dlatego staram się o więcej szczegółów, tyle ile mogę,
Prawda.
No, ja staram się jakieś rzeczy dodawać, które wiem, że nie przejdą dalej, ale...
nie?
Nie przejdą.
Moje w ogóle nie ma prawa bytu, szczerze mówiąc.
Mało czasu, mało czasu.
Okej, tutaj na przykład takie coś. I tutaj jeszcze to. A kolorujecie, czy czarno-białe robicie?
Ja kolorujemy,
Nie pytaj, nie pytaj, nie
Chłopie!
Zależy.
kolorujemy.
pytaj, nie pytaj.
O Jezu.
Czego ja nie robię tutaj?
<laughs> O.
No właśnie, czego ja nie robię tutaj?
Chciałeś taką rundę, to masz teraz, kuźwa.
Aha, <laughs> to będzie dobra, dobra, rozumiem.
Tak, będzie na ciebie teraz.
No.
<laughs>
Dobra, to...
O Jezus, przydałby się tablet graficzny.
<laughs> Flothar na tablecie.
Ja mam, mogę podłączyć sobie.
Nie, ale...
Ja też mogę podłączyć, ale no.
Ajajaj. O Jezu.
Co ja zrobiłem?
Ale
Dobra.
Nie wiem, ja jakieś arcydzieło niczym
głupie.
O mój Boże.
pięciolatek robię.
Co tu jeszcze dodać?
Fanart od widza.
Co tu jeszcze
Tak naprawdę nie rysuję na tablecie graficznym, bo jak
A ja odejmuję nawet, ja też odejmuję, jak rysuję.
dodać? Tak? Dobra. Co odejmujesz?
Co odejmujesz?
Pana od widza?
O co jak mi się
O, Jonio.
O, telefon dzwoni.
coś nie podoba, to odejmuję.
Halo, policja?
A no to tak, to wiadomo, że tak, można tak robić.
Pana od widza.
No to <laughs> na tym to polega, że możesz, wiesz, usunąć rzeczy. Nie o kurde, gumkę jakoś włączyłem. A tu jest.
To po prawo ołówek możesz walnąć.
No, tylko tak też...
<laughs> Ja pierdzielę, co ja zrobiłem tutaj?
What the fuck? Co ja z daleki biorę?
Jezu, ale gówno stworzyłem.
<laughs>
Mojego nawet nie dałoby się opisać, co to jest dokładnie.
Dobra, gotowe.
Po prostu są jakieś...
Aż tak?
Mojego też.
No to jest jakieś gówno.
Nie, o Jezu.
O, jakieś gówno, po prostu. To...
Dobra, ja mam gotowe.
Ja ten...
Ja też, gotowe.
O Jezu, co?
What the fuck?
Nie wiem, co to jest. Gotowe. I don't know.
Zobaczymy, z czym się je taka
Dobra.
Narysowałem to, co mi na łeb to przyszło.
runda.
Mamy chore łby.
No.
To dajcie, jak skończycie, dajcie gotowy, to się wcześniej skończy.
A, dobra,
No.
Gotowe.
rzeczywiście.
Dałem gotowość.
Ale ja nigdy nie skończę, ja nigdy nie skończę.
<laughs>
A.
Wow, sabotażysta.
Cały czas będzie dodawał.
Ja cały czas będę dodawał.
Oj, dobra, zobaczmy. I teraz dostaniemy kogoś innego rysunku. What the fuck?
O, jaki ładny!
Co jest?
Co jest?
Narysować mam to.
Ja mam to
Ale to jest
Tak, tak.
narysować?
Czy ja mam
głupi tryb, nie wierzę.
O matko!
zapamiętać?
Jak ja mam mało czasu!
Tak. Dobra.
A bo to już!
Tak!
Ta.
Pyk.
Aha.
Wow.
Dobra, spokojnie, zapamiętałem coś tutaj.
Wow.
Jezu, ja nie zapamiętałem nawet. Ale ładny rysunek ktoś zrobił, bardzo ładny.
Tak było.
Dobra,
Ktoś
Ładny?
tak.
tutaj kolorowy rysunek zrobił.
Ciekawe, co dostałeś.
Ja jestem beztalenciem rysunkowym, więc u mnie mogą być problemy.
<laughs>
Ale okej.
Ja też.
Chłopie, kurwa, co ja tutaj...
Ja w sumie tablet graficzny teraz by mi się faktycznie przydał.
Dobra,
No to dawaj.
Czy ja wiem?
tutaj.
No nie mam czasu na podłączenie teraz.
No, <laughs> czas leci już.
Posrało cię.
Nie ma podłączenia.
Ajajajajajaj!
A da się cofnąć?
Okej.
Ruch? Da się?
Tak.
Tak, masz takie strzałki.
Tak, masz strzałki, masz strzałki.
Albo Ctrl Z też
O, dobra, dobra.
Oh my
działa.
O
god.
Nie chcę dać Ctrl Z, bo mi wywali pewnie przeglądarkę
nie!
Nie,
Kartę, no.
albo coś.
ja dawałem Ctrl Z.
Alt F4, Alt F4 daj.
Już nie pamiętam. <laughs>
Dobra, to zapamiętałem, ale co jeszcze?
O, <laughs> ja też już nie pamiętam, co tam było.
Co jeszcze tam było?
No.
To było? I don't know, I don't know.
A można dodać coś od siebie, tak po prostu?
No.
No chyba nie, musisz odwzorować, musisz odwzorować.
No, byłoby to nielegalne.
Kurde, chciałem dodać coś od
Coś takiego było chyba.
No, coś...
siebie jeszcze.
Jezu, co to jest? Już czas się kończy powoli.
No. No.
Tak, no właśnie.
Tak, masz mniej czasu.
O nie.
Oh my god.
Dlatego jakby dwa szczegóły ja
Nie. <laughs>
Nie wiem,
Oh my god.
zapamiętałem.
walnąłem to, co zapamiętałem.
Ja też dwa szczegóły tylko zapamiętałem, nic więcej.
No. Ja zapamiętałem kolor tylko.
Ale zepsułem, ale zepsułem.
I kształt.
Dobra, ciul.
Yes.
Cyk, cyk.
Ciul, daję gotowy.
Dobra, dobra.
I teraz dostaniemy kolejny i jeszcze mniej czasu będzie.
No. Tak.
Oh my god.
Dobra, gotowe.
No.
Let's go. Let's go, let's go, let's go.
Czyli rozumiem.
Okej.
Okej.
Dobra, proste,
O kurczę, co to
No, ale łatwe,
proste.
jest?
ale łatwe.
Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go.
Zielony, niebieski, zielony.
Okej.
Co to
Tu.
To dajemy tak.
jest?
<laughs>
To dajemy
Co jest?
A Hogaty,
Okej.
tak.
jaki kolor ma to, co dostałeś?
Nie, <laughs> nieważne.
Dobra.
To dajemy tak. To dajemy tak.
Tak było, tak.
To dajemy... O nie!
Dobra, tutaj.
Oh my god.
To było tak.
Tu już połowa czasu minęła!
No właśnie!
Co? Dobra, tu.
Ciul.
Okej.
Tu, tak.
Tu jeden.
Nie ma czasu.
Tutaj nie skończyłem, tutaj nie
Nie ma czasu na głupoty.
Nie, no mi się wciska co chwilę gumka.
skończyłem, tu nie skończyłem! Wiem i też! A, nie to! To.
Dobra.
Nie wiem, co jeszcze było.
To było tu, to było chyba tak.
Tak było? Dobra, dobra, nie wiem, nie wiem.
Nie wiem, dodałem coś od siebie.
I to było tak, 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 tak,
Dlatego ten pierwszy był
Tak.
tak, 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 tak,
taki długi. To ma
Tak.
tak, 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 tak,
sens.
No.
tak, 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 okej, dobra.
<laughs>
O, co?
O kurczę, nie
Ale łatwe.
Jaki rysunek!
zdążyłem, co jest?
Co to jest?
To, to, to.
No nie wierzę, najprostsze.
What is this?
Dobra, to.
Najprostsze, okej. A się ktoś kurwa postarał tutaj, nie?
To.
A nie wiedziałem, że można kółka takie fajne robić.
No.
Można,
Ja też nie
O.
można.
widziałem właśnie, ktoś zrobił fajne kółko.
Ja zrobiłem tam czasami.
No.
Dobra.
Tyk, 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 tyk.
Ej, połowa czasu już!
Więc już?
Tak.
O, dobra.
Mhm.
Kurde.
Na
What the?
Jest.
szczęście dostałem proste.
Już mi ręka boli od rysowania, już mam dość.
Nie wiem, zrobiłem na szybko.
Bo to będą coraz prostsze.
Jeszcze dwa.
Szybko.
Dobra, gotowe.
Zdążyłem!
Jolo, co złego może się stać?
Dobra, ja.
O kurczę, co
O, ale ładne, ale ładne.
Ale łatwe, ale łatwe.
Ale gówno.
No, come on.
Dobra, tak.
Myk.
Aha.
Tak.
Tu nie wiem, tu ktoś zrobił tak, tu ktoś zrobił tak, tu ktoś zrobił tak
Myk.
Tak, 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 tak.
i to już jest gotowe. Dziękuję.
Pyk, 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 pyk.
Ty też.
Pyk, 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 pyk,
Połowa czasu skończyłem, dziękuję.
Pyk, pyk,
pyk.
O mój Boże.
pyk, pyk.
Ale szkoda właśnie, że nie ma tego hasła pisanego, bo tam jaja wtedy
Dobra.
No.
wychodziły.
Tak, tak, bo ktoś
No!
Dobra, jest, jest, jest,
Jedna
pisał głupotę, a ty musiałeś to
jest.
rozgrywka.
narysować.
Wybrał.
O,
Co jest?
No.
co to jest?
Co to chodzi? Dobra.
Jest coraz mniej czasu!
Co to jest?
Szybko! Tu.
Dobra.
To jakiś kurwa Dragon Ball to jest? Co to ma być?
Ej, no też mi się wydaje właśnie, że ktoś zrobił Dragon Balla.
<laughs> Było, nie?
No, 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 no.
Tak.
Dobra.
To Admiros zrobił Dragon Balla na 100%.
Pyk, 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 pyk. No bo po moim charakterze rysowania możecie poznać, co zrobiłem. Ja bym Dragon Balla nie
Słuchaj, my
Tak?
zrobił w
dostaliśmy coś...
Oh my
życiu, nie umiałbym
To jest
god.
narysować.
twój... To
Skończyłem.
Nie
jakiś twój charakter
O jest.
mam pojęcia, co to jest w ogóle.
tu jest?
Jesus.
O Jezu, ale...
Dobra panowie,
Boże.
Sprawdźmy to.
Boże.
Sprawdzanie ręczne, zobaczmy.
Sprawdźmy to.
Pierwszy rysunek
Max.
Okej.
albo Max Player.
Twój rysunek.
O koń.
To było to.
Aha!
O kurczę, ładne.
O nie.
Ej,
Postaranko widać.
Ładne, ładne,
ładne.
Ej.
ładne.
To było to. Co zrobił Admiros?
O nie.
Tutaj ogólnie zamysł był taki, że to jest koń na polu słonecznika ze słońcem, z helikopterem i smurkami.
Jak myślicie, co mogłem zrobić? A, no to ładne.
A. What the fuck? Loch Ness wyszedł.
Zapamiętałem tyle!
Ładne.
Ale to dotarło daleko.
A gdzie
No, tak, tak, tak.
Tak?
helikopter? Gdzie helikopter?
Powiedzmy, ja miałem jako ostatni rysunek chyba.
Nie doleciało do mnie!
Ja miałem jako przedostatni, też nie zdążyłem chyba, mam wrażenie.
Mogłem zdjęcie telefonem zrobić.
Jestem ciekaw, co będzie dalej.
Rocky tutaj rysuje i rysuje.
Jezu.
O.
O, ja to widziałem, to widziałem.
Ulepszył, ulepszył!
Już czasu nie było.
Uśmiech ma fajny.
Nie było czasu na wypełnienie.
Oh my god.
Oh my god!
To był Dinusz, myślałem.
Dobra.
Chucken?
O, przeszło!
O.
Dinozaur z mojego konia wyjdzie, no nie wierzę.
Okej.
Ej, ale przeszło słońce, trawa
Tak,
Piękne,
została.
tak,
Tam już
piękne.
tak.
No to akurat przeszło, to akurat
naprawdę mało czasu było.
Wiem.
przeszło.
Jezu.
Mało czasu.
O.
Dobra.
Fantastyczne, fantastyczne.
Flothar.
Ale tutaj ja nie wiedziałem, co rysuję, więc to jest...
Coś ty
Okej.
Nie mam pojęcia, co to jest po
narysował?
Bank.
prostu.
O, no to
To jest...
To jest
doszło.
Nie!
Co jest?
grane,
Oh my god.
To ja to dostałem i ja zapamiętałem tylko bank i postać.
Tak.
A, to jest to, dobra.
To już wiemy.
Nie zapamiętałem drzewa i słońca, nie?
Ale to bardzo ułatwiłeś, to ja już później wiedziałem, że jest bank i postać.
O.
<laughs> Że czerwony, niebieski.
Okej.
Oh my god.
Bangi postać łatwo.
Nie,
No.
Okej.
Admirosie.
O.
Bank, ej, to najlepiej chyba wyszło.
Banek był najłatwiejszy do zapamiętania.
Tak,
O.
O Boże.
ja od tego zacząłem. What the fuck?
O,
O!
Okej.
interpretacja.
Gangus.
Ciekawe.
<laughs> Pistolet sam dodałeś.
Gangus, Chucken.
O.
Okej, o.
Proste, to akurat proste, dobra.
Ręce do góry to jest napad.
Zostało.
No to się nie ostało za bardzo tutaj.
O Boże.
Ale bank się ostał.
Nie, no bang jest.
No.
Bank się
Bank się
Bang i
ostał.
ostał, okej.
człowiek.
No dobra.
Bank nawet ładniejszy się zrobił na koniec, równiejszy.
Aha, dobra.
Chucken, coś ty tam wymyślił?
Co narysował Chucken?
Anken.
Ja ptaka latającego zrobiłem.
O nie.
Ej, o Jezu, to miał być ptak?
Wow!
Nie.
Ładne, bardzo ładne.
O Boże, to ja już wiem, co z tego wyszło.
Ciekawe.
Nie, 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 nie pokazuj tego.
<laughs> Nie.
O kurczę.
Jest martwy ptak.
To ja już wiem.
Ja to dostałem, ja to dostałem.
Współczuję, współczuję.
Ja myślałem, że to jest jakaś gąsienica, jak ja dostałem.
Nie.
Gdzie gąsienica?
Musztardą go oblałem jeszcze.
Jest.
O,
Yeah!
No mało czasu było, mało czasu.
to ja jeszcze nie to dostałem, to jeszcze gorsze.
Aha.
Rocky.
<laughs>
O Jezu.
O, mam myszkę, dobra, jest.
Mrówka.
Spotkałem sobie ten.
Mrówka. Od ptaka do mrówki.
To!
Aha.
What the fuck?
Gąsienica jakaś.
To noga z tego wyszła.
W drugą stronę.
No.
No nie wiedziałem, co to jest w ogóle.
Ale zielony kolor, okej?
Tak.
Ostał się zielony
Przetrwał zielony kolor.
Tak, tak.
i dzióbek. I dzióbek się ostał też.
I dzióbek.
Co Hogaty narysował?
Dobra.
Hogaty.
Dobra, Hogaty.
A to jest to.
O, to kojarzę.
O, ja to dostałem, nie?
To też kojarzę. Każdy to dostał.
No, to też.
No sprint,
Ale pierdzi z pleców.
London 2012.
sprint.
O, to ja po Chuckenie chyba poprawiałem to.
To było proste, to było proste, to było proste.
No, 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 tylko już był problem, że...
Mhm.
Ej, to ładniejsze.
O, ludziki meta i tyle.
<laughs> I później coraz mniej chyba tych ludzików.
No, no, no.
Tak.
<laughs> Tak.
Tak, później już były
Nie, ja dałem
O!
2,5.
3.
Drugiego trzeciego już ucięło.
No.
Już
O.
O, tylko
dwóch.
Co to było?
jeden. Okay.
Dodałem od siebie strzałki, wiecie, kreatywność.
Roki?
Okej. Ej, no dotarło,
Jest!
No,
dotarło.
Ładnie.
dotarło.
Tak, tak.
Jeden ludzik się zgubił tylko, ale...
<laughs> Pobiegł w drugą stronę.
Nie no, dwóch było.
Czy dwóch? A nie! Najpierw było dwóch, później trzech.
Od początku było dwóch, tak.
A później trzech się pojawiło, nie wiadomo
A.
Okej.
skąd.
Pobiegł w drugą stronę.
Dobra, Rocky.
Rocky Doggy, coś ty tu narysował ładnego.
Oh my god.
O
Rogi do...
O!
kurcze.
Ten, co
O,
O, Poppy
wymyślił.
Hagi Wagi.
Playtime!
Huggy Wuggy.
Nice!
Czekaj, czy ja kojarzę to w ogóle?
Hagerwage. I to...
Ten
Ja też w ogóle tego nie
O nie!
obrazek?
kojarzę.
Nie!
A, dobra.
Ja to dostałem i nie wiedziałem, co to było.
Ja nie wiedziałem, co to jest.
What the...
No jakiś ludzik przed kompem.
Jeszcze...
Co jest?
<laughs>
A co ja dostałem?
M dodałem A3.
Ja nie pamiętam, co dostałem.
<laughs>
Chińczyk!
Ja dostałem jeszcze gorsze.
Oh my god.
Ja to dostałem od Maxa.
To są
Tak, tak.
Ty dostałeś
oczy.
I mówię, ale
ostatnie, tak.
To są oczy typu
Ale
łatwe, ale łatwe.
zdenerwowany.
M się ostało.
Huggy Wuggy w mamę się zamienił.
Ale czemu M?
No nie wiem.
Nie wiem.
Kto to M dał?
Ktoś...
O, nie ma
O!
Chucken dałem.
M! Widzisz?
Ja dałem
Why?
No i po co te M?
Żeby zrobić troll.
Coś się zrobił.
Wow.
A, no.
Admiros!
A.
Moje! Zapraszam.
Ty miałeś? What the
O
Okej, o
fuck?
kurcze. A czyli
kurde.
To był ten Dragon Ball!
to był Dragon Ball.
Tak, to był ten
Był Dragon Ball.
Tak.
Dragon Ball.
To był ten Dragon Ball!
Tylko zrobiłem rudego Goku, bo później miałem inną wizję. <laughs>
Ale co to jest ten smok?
To jest zielony mur w postaci smoka żywego. To miał być ten zielony smok.
O kurde.
Wiesz, z Dragon Balla, no.
I zrobił kupę.
No, no, no,
I zrobił
I zrobił
no.
U mnie już nie miał.
kupę, bo mi się wyobraźnia zadziałała.
A, okej.
A ja już posprzątałem.
Dobra.
O!
Ej, dotarło trochę.
No już nie zdążyłem.
No tak.
Aura Super Saiyanina dotarła nawet do
Tak.
Jest!
mnie.
No to dobrze, to dobrze, to
Jest! Nice!
O!
najważniejsze.
A tu jakiś blob.
Co to jest?
Goku walczy z blobem.
Jest aura, jest aura,
Yeah.
A, to u mnie człowiek to
dobrze.
Do końca.
był, dobra.
Aura do końca, tak, bo moje to chyba było ostatnie.
Czyli to było najważniejsze. Jest! Dragon
O,
Najważniejsze.
Ball!
dobra.
Yes!
Chociaż tyle.
<laughs> Wow.
Nie jest tak źle.
O.
O.
Ej, nie było tak?
Ale Shenlong nie przetrwał. <laughs>
Możemy teraz zmienić rundę i
Shenlong nie przetrwał.
Inny tryb, tak.
zagrać ten inny tryb.
Tak.
Tego normalnego.
Ten normalny.
Tak, tak.
No, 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 no.
Możemy.
Sam jaki jest.
Trzeba wszystko domyślnie.
Dokładnie.
Jest.
No dobra.
Okej.
To let's go. Normalnie gramy teraz.
Lecimy!
Okay.
A, dobra.
O, i teraz piszemy, no w końcu.
Normalna.
Okej.
No, zobaczymy, czy sobie poradzicie z tym.
Co by wam tutaj napisać?
Okej. Okej.
No. Ja trzy... A, dobra, nie będę mówił ile słów.
Chociaż w sumie?
Ktoś pisze rozprawkę tutaj po prostu w tym <laughs> haśle.
<laughs>
Tam jak wybierzecie, to musicie chyba potwierdzić?
Flothar, ale ty nie piszesz prompta jak coś do tego, do Bing AI.
Nie, spokojnie, spokojnie.
<laughs>
Ale jest limit znaków, to nie napiszę dużo.
Ile jest limitu znaku?
No naprawdę wy aż tyle piszecie?
No ja napisałem...
Oj, mało, dobra, to nie mogę.
Okej.
Dobra,
Napisałem.
Ja chcę dobrze opisać, żeby ktoś...
to tylko to, okej.
Oh god.
O jest.
O, to znaczy!
Jo.
To pewnie
What the
Oh my god.
Chucken pisał.
Okej, dobra.
O.
Co jest?
Już wiem, że mogę robić tak, żeby mieć
Dobra.
Co to znaczy?
łatwiej.
Ale durne hasło dostałem.
Oh
No, ja
To prawy plus
my
też dostałem
jeden.
god.
durne hasło.
Jakie durne hasło. Kto to w ogóle napisał, nie?
Ale...
Oho, to chyba moje.
<laughs> Nie,
Przepraszam.
Wiecie co, chyba jednak łatwiej będzie mi myszką malować.
nie. Dobra.
Ja myślę, że mam już całkiem
Malować?
Malować.
No.
ten...
Chcesz... Aj, Jezu, nie to!
Oj, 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 oj.
Tutaj.
Mamy dużo czasu, więc
Yeah.
A jest tekst, żeby napisać?
spokojnie.
Nie, nie, sam musisz rysować tekst.
Nie.
Okej.
Dobra, tu. Jakie skupienie każde, kurde, żeby...
Tak, bo to już jest bardziej zaawansowane.
No.
No ja nie wiem, kto tutaj takie głupie hasło dał.
Kurde, ja zawsze rysuję na ten.
Ja dałem głupie.
Na
Ja też nie
Ja też w sumie dałem
wygląd ten.
rozumiem tego hasła.
głupie.
Trzylatka.
Okej.
To niech będzie tak.
Dobra, on nie ma tutaj tego. Jezu, jak ta postać teraz wygląda.
To niech będzie tak.
Nie można sobie sprawdzać, nie?
Nie, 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 nie.
Ajajajajajajaj, ale to będzie ciężkie.
Sprawdzać?
Dobra, no to trudno.
Czego sprawdzać?
Znaczy, no tam, a w sumie nic już nie sprawdzam. <laughs> Wszystko jest jasne. Dobra, tak.
A jak to zrobię tak?
Oh my god.
Tak.
<laughs>
No i jak to niby teraz?
Okej.
A no trzeba jakoś.
Okej. <laughs> Może ktoś rozpozna?
<laughs> Może ktoś
Oh my
Może?
rozpozna.
god.
Może. No to...
No to cię kurczę. Powiem ci, nie zachęciłeś.
Dobra, cyk. A długie hasła pisaliście tak z ciekawości, czy jakieś krótkie?
Ujdzie.
Ja bardzo długie napisałem.
A, no to super odpowiedź.
Ja dostałem długie jakieś.
O, dobra, no jest taki.
Abominacja.
No, abominacja, dokładnie.
Okej, niech to będzie to.
Ej!
<laughs>
Moje jest idealnie przedstawione.
Ta.
Idealnie.
Moje też.
Ja nie wiem, jak to
Dobra.
Okej.
namalować. Ja nie wiem, jak to namalować.
Cofka, cofka, cofka.
Jezu, ja nie wiem.
Dobra, dobra. Niech będzie.
Okej.
Jak na moje tutaj umiejętności rysowania,
Nie.
Dobra.
to...
Poddaję się.
Dobra. Nie wiem, co z tego wyjdzie.
Chyba wyczerpałem temat.
Zobaczymy, zobaczymy.
Dobra. O, to już ja nic nie wykombinuję więcej.
Poczekaj. I otworzył drzwi, no to zahamuj.
Nie mam pojęcia.
Proszę, proszę, sekunda.
Nie! A mogę edytować? A, i zapomniałem o najważniejszej
Możesz,
Cofnąć, możesz cofnąć, ale
rzeczy.
edytuj.
O,
już koniec.
Dobra już.
no, nie zdążyłem!
<laughs>
Nie zdążyłem.
O!
Okej,
O!
O!
O Jezu, co to jest?
A, bo się pisze.
Ojoj!
To jest... Ojej, muszę teraz to opisać, ciężko powiedzieć. O Jezu, co to może być?
Chyba to jest to!
<laughs>
What the fuck?
A bo inaczej.
O nie!
No, musi się zgadzać.
Dokładnie.
Zabawne będzie.
Okej. Dobra.
Okej.
Nie.
Ktoś wpadł na podobny pomysł co ja.
<laughs>
No
O!
O matko boska!
serio? Kto był takim złym człowiekiem?
Co to jest?
Jak wygląda to coś?
No właśnie, ja miałem to samo.
Ja nie grałem w te gry, co wy.
Serio?
<laughs> Nie grałeś w te gry, co my? Przecież gramy w wiele
Dobra.
No i
gier.
Ale tu jest coraz mniej czasu?
nie wiem, jak te postacie wyglądają.
Nie, czasu jest cały czas tyle samo.
No właśnie na telefonie musiałem wpisać.
Aha!
No to nie.
Ja nie wpisywałem, ja z głowy. Znaczy, no wiecie...
A ja nie wiem, jak wygląda ta postać, więc...
Dobra, tutaj damy sobie pyk.
Mhm.
What the
O, ale to...
What?
fuck?
Kto to kuźwa napisał, nie?
No, what the fuck.
Dobra. Ale ej, ale się postarałem. Od razu odgadniesz. Nie, nie wiem, kto to będzie, ale jeżeli tego nie odgadniesz, to tragedia.
Mhm.
Dobra, to... O Boże.
Ogólnie jest tragedia.
Okej.
Dobra, tu. Tu. Ej, dużo czasu jest, więc na spokojnie.
No, jest bardzo dużo czasu.
Tak, bardzo dużo, więc można sobie chillować bombę.
No. Więc...
No nie tak dużo.
<clears throat>
Dobra. Aha, bo to jest to. O Jezu.
Okej, to tu zrobimy tak.
Oh my god.
Tu zrobimy tak.
Bym zrobił.
Uuu, nie ta, Jezus. To.
Pyk, pyk.
O! Ale tak.
Kurde, nie wiem, czy mam... Nie wiem, której ręki używać.
Tak.
A! Co ja robię? Nie.
Dobra, to jest on.
Dobra, i teraz tak. Wypełnienie.
O, tu wypełnienia używasz nawet.
Tak, użyłem, bo wpadłem na tak genialny pomysł.
No jak, oczywiście.
Dobra, to jest tak.
Nie, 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 nie.
Muszę użyć innego cienia, znaczy innej
Ja pierdzielę.
Tak.
grubości.
Co to jest? Tu, okej.
Pyk, pyk, pyk.
Teraz.
Proszę, oby to zadziałało.
Okej.
Okay. Ile czasu? Dobra, widzę.
No.
Malutko.
<laughs> Jezu, co to za gówno.
Teraz. Ej, chwila, ja tu jeszcze robię, kurwa, proszę mi tu nie dzwonić Gartic Phone'em.
Okej.
Nie! Dobra.
Niedobrze, niedobrze.
Może to fotowoltaika, Max?
Może, kto wie.
Dobra.
I to zrobimy tak.
Nie no, super rysunek, super.
Oh my god.
Okej.
Dobra.
Git.
What the shit, okej. <laughs> Zrobiłem co
Ech.
Dobra.
mogłem. <laughs> Zrobiłem kuźwa co mogłem.
Ja też, ja też.
Ktoś na pewno skojarzy.
Też.
Ej, wykryło mi, że strzałkę zrobiłem i mi skasowało.
<laughs>
Co jest kuźwa?
What the fuck?
Ale fajne mam narysowane.
Co to jest?
Okej.
Ej, to chyba jest proste. <laughs> Ej, okej. <laughs>
No.
<laughs> Ej, ja też musiałem mojemu się przyjrzeć, ale
Okej.
To jest proste.
chyba...
Tak będzie easy.
Nie. Okay.
What the fuck?
Myślę, że spot on trafiłem.
Ale komuś spartole.
<laughs>
Ej, masz napisać to, co widzisz, kuźwa.
Dobra.
O jest.
What?
Oh my
Okej.
God, cześć,
god!
Co?
walnął.
Oh my god.
Dobra,
Wow.
Okej, ja wiem, jak to zrobić.
dobra, challenge accepted.
Wiem, jak to zrobić.
Challenge accepted.
O kurde, Admiros się zdenerwował.
Już tak, zdenerwowałem się. A dobra, jednak jestem głupi, nie umiem.
Sennym głosem to powiedział. Tak,
Zdenerwowałem.
Dobra.
Tak. Ale ja nie wiem, jak zrobić, żebyście rozpoznali, że to jest ta postać. Nie wiem.
Kmiń! <laughs> Musisz kminić, kuźwa.
O, dobra.
No, musisz kombinować.
Kombinuj.
Nawet nie wiem, czy on miał takie włosy.
Fuck.
A dobra, chyba wiem, kogo masz.
<laughs> O, wiem. Ale to będzie dobra, tak.
No, nie ten kolor.
Okej. A ty, Chucken, używasz tego tabletu graficznego, czy...
Tak, teraz tak.
Okej.
Oszustwo!
Ej, no weźcie, no ale nie każdy ma tablet
Jak oszustwo?
Oszukane, no.
No właśnie.
graficzny. No i co to za zabawa, e?
Ale...
Ja nawet zwykłego nie mam.
No.
Ale ja
A co dopiero graficzny.
Oszustwo!
specjalnie, dla mnie to jest ciężkie właściwie.
Dobra, już.
No, dla mnie też, dla mnie też. Ja gorzej rysuję niż normalnie, a to jest już wyczyn, naprawdę, więc...
<laughs>
Dobra, muszę myszkę do tego wziąć.
Dobra, tu...
Dobra.
<laughs> Jeżeli ktoś rozpozna
Okej.
Chory hasła.
tą postać, to stawiam mu piwo, naprawdę.
Okej.
Okej.
Nie ma szans.
Dobra. Gotowe. Tutaj. Proste.
Oj.
A to już jest 6 na 6. O, to zaraz będzie. O kurde.
No, zaraz się zacznie.
Aha!
O kurde.
No, zaraz będzie nieciekawy.
Let's go. Let's go, jestem ciekaw.
Też się boję.
Okej. Ale tu jest spoko, bo masz naprawdę dużo czasu, żeby sobie narysować. Jakby raczej, jeżeli
No, jest chillerka.
Można ustawić jeszcze więcej, nie?
chcesz, to gówna nie... Nie, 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 nie.
Ale jest wystarczająco czasu, żeby właśnie w miarę detale narysować, nie?
Mhm.
Dobra, ja nawet pomysłu nie mam. <laughs> Już więcej.
Dobra, no już nic nie wykombinuję.
A.
Ja jestem w miarę zadowolony.
No.
<laughs> Ale
<laughs>
Untowany.
jestem bardzo ciekaw haseł.
Ja też, ja też.
Dobra, zrobiłem.
No.
Czyli to już wszystko.
Zrobiłem najszybciej, jak tylko mogłem.
No, Admiros chyba jeszcze rysuje.
Ja dałem bardzo proste hasło, więc wydaje mi się, że moje
Ta.
W sumie.
powinno przetrwać do końca.
Ja nie dałem jakiegoś.
Dobra, gotowe. Jolo.
Ja dałem bardzo proste
Whatever,
Gotowe, dobra,
hasło.
whatever.
zobaczmy wasze dzieła, panowie.
To ja dałem bardzo trudne hasło.
No.
Czekajcie, dam lektora jeszcze do
Specjalnie.
Oho.
tego.
Oho.
O, dawaj, dawaj.
Okej.
Niech będzie.
Uwaga, uwaga, Max Playa.
Boję się.
Admiros na siłowni trenuje z Huggy Wuggy.
Aha!
Było coś takiego?
O nie.
Nie, nie było na pewno. Nie ma takiej opcji.
Było, było.
No okej.
O kurczę.
To fajna siłownia.
Ja tylko zapomniałem o ciężarach.
Legit, legit.
Zapomniałem o ciężarach. No,
Ej, ale biceps jest.
No widzę.
Tak, jest biceps.
No, jest napisane A, że ja jestem, że
Co
no tak.
to ja jestem.
Chucken napisał?
Już dziś goni Huggy Wuggy.
Oho!
O nie!
A i
No i tutaj jest problem.
nie wiedziałem, o co chodzi.
O, no i to ostro.
O ładnie, ładnie.
O!
Dziś.
Dziś.
Mhm.
Okej.
Dziś.
Jak do hasła?
Nie wiem, co to znaczy już dziś goni Huggy
Dziś.
Jak do hasła to bardzo ładnie.
Wuggy.
Co zrobił Admiros?
Dziś goni nas Huggy Wuggy, musimy uciekać wężami aaaa.
To jest jakaś piosenka, że wy to ogarniacie?
Ja też nie.
Nie, po prostu goni Huggy Wuggy dziś.
Taki tekst.
No.
Tak,
Tyle.
Tak, taki tekst.
goni Huggy Wuggy.
A.
No.
Rocky?
O kurde.
O, ja.
O!
Co to za kwadraty?
Ale wenty?
Kwadraty.
Ej, ale Huggy Wuggy przetrwał.
A, i to koniec albumu, okej, dobra.
Nie ma Admirosa.
Ja w wentach jestem, tym jednym maluszkiem.
A czekaj, właśnie, a ty Admiros co? Nie ten?
Co ja?
Ty miałeś... A, ty napisałeś,
Ja miałem napisać, tak.
Nie, bo nie wszyscy, nie wszyscy.
Dobra, Flothar jakieś hasło wymyślił.
Jedna ten.
Dinozaur myje zęby.
Proste hasło. Przetrwało do końca, musiało przetrwać.
Nie.
O nie, to nie przetrwało.
Nie, no
Ja chyba wiem, co tutaj się wydarzyło.
Ja już wiem, co to będzie.
Ewolucja poszła w złą stronę.
Nie, no chłopaki.
Ewolucja. Flothar ewolucja, tak.
O, ej, bardzo ładnie, chucken.
No chucken się ale później to chyba poleciało w złą stronę.
Ja też się postarałem.
Flothar przebrany za nagrywa film.
No nie. No nie, no.
Tak.
Jak będę rudy, to wychodzę z tego, po prostu.
Aha.
Patrz, patrz, co tu się działo.
No dobra.
Dobra, chcę zobaczyć.
Nie jest
Dinozaur Flothar nagrywa film na YouTube.
O nie, teraz ja będę. O, o.
Ale rozpoznał.
O!
Przepraszam.
Piękny, piękny, ale dinozaur przetrwał, okej?
Dinozaur
Tak.
No.
Nie.
I piżamka też przetrwała.
No Hogaty strollował, okej? Hogaty strollował.
No to wyglądał jak mikrofon.
No gdzie?
Myślałem, że to ty w cosplayu.
Chucken.
Oho.
Testowanie addonów w gmodzie.
O nie.
Nie zrozumiałem kompletnie.
Nie dotrwało do końca, tyle powiem.
Nie?
Kurde.
Na pewno dotrwało.
Właśnie też mi się wydaje, bo ja nawet...
A to ktoś musiał podobne dać. Tak, ktoś dał
Znaczy,
Co innego przyszło.
podobne.
Co to znaczy testowanie addonów w Gmodzie?
Gra dotarła, gra dotarła.
Nie.
No, taka seria, no i po prostu
Taka seria, powiedzmy.
Testerzy artefaktów.
testujesz sobie rzeczy. A, czyli przetrwało.
Oho.
Okej. No.
Dobra, ja wpisałem nawet testerze artefaktów w Gmodzie, ale w ostatniej sekundzie to usunąłem.
To ja. To ja.
Sandbox w Garry's Modzie.
No właśnie.
Blisko. No.
Ale to jakoś się chyba zmieniło nagle.
O, no
Ale Gmod został.
O, jest.
Gmod został.
No bo ja wiedziałem, co dać
jako tako przetrwało.
Okej.
charakterystycznego.
Jako tako.
Ciężkie hasło.
Hogaty.
Co tutaj? Hogaty.
Admiros, ale ma dużo włosów na
Oj.
Aha, to jest to.
głowie.
Nie kojarzę w ogóle tego.
O nie, ja wiem, do czego to zmierza.
Ej!
Boże.
Ciekawe, co z tego wyjdzie. To było proste.
Nie, Nie mów, że to do tego zmierza.
Tak, chyba do tego zmierza.
Tak.
O Jezu.
Jezu.
O Jezus Maria.
Ja nie miałem tego chyba.
Cursed.
Co byście z tego zrobili?
Jezus w okularach i ma czerwone oczy ze złości i rude
O nie!
O.
włosy.
No tak, no tak.
O, to jest to!
Max
A
Fajny Jezus.
tutaj namalował cokolwiek,
dlaczego Admiros rude włosy?
No bo jest rudy przecież.
a ja nagle. Ja.
Wkurzony Jezus używa całej swojej mocy.
Okej.
No.
Ej, ładne, ładne.
Dobre.
Jezus SSJ po prostu.
No, na to wychodzi.
Nawet ma tą, no tam na górze.
Cierń na głowie.
Koronę.
Właśnie, ciernie, no.
Wow.
I włosy.
Zostały.
Rocky.
Rocky Doki.
Stanowisko komputerowe typowego youtubera.
Było coś takiego?
Było, było.
Ej, mogło się chyba ostać.
Oj, chyba nie, niekoniecznie.
Się.
Musiało się ostać komputer, kamera, OBS, monitor.
Oj. Nie. Ja to dostałem i Huggy Wuggy, to mnie zmyliło.
Poppy
No blisko, blisko.
O, to ja chyba dostałem.
Pop
Tylko mi tutaj coś już nie wyszło, ale o, są rączki.
O, Twitch!
Ej,
Boże.
Ej, ale ta myszka wygląda.
Cicho, cicho!
Sassy myszka, sassy myszka.
Ej, jak nawet sam to narysowałem, to wiedziałem, że coś jest nie tak.
No, bardzo nie tak.
To hasło, fapanie do Poppy Playtime.
O Boże.
Znany youtuber horrorowy streamuje Huggy Wuggy na twitch.tv.
No, nawet, nawet.
Huggy wugy.
Okej.
O, ej, perspektywa jest ładna.
To ja, to ja.
Ci tam broda ucieka.
Typowego youtubera, czyli zostało.
O.
No.
Oh my God.
Teraz moje.
Admiros, coś ty
Zapraszam.
Na wielkich skałach stała pani i
O nie.
O nie.
patrzyła na
Ej, dobra, ja tutaj coś źle zrozumiałem.
To musi być totalnie rakowe.
dostałem.
To musi być coś genialnego z tego.
Ja nie wiem. Dobra.
Pasuje.
Nie?
Ja wiem, co się to zmieni.
Serio? tego wyszło?
Kurczak stoi na górze pośród oceanu z łódką.
Biedna pani została kurczakiem.
Tak, z tego kurczak został.
Namaluję kurczaka, nie?
Nie, no.
Może chociaż niech zostanie.
No powinno zostać może.
What the fuck?
O.
Może zostało, więc dobrze.
Kurczak na skale na morzu.
O, chyba zostanie.
Jest, kurczak.
Jest
Kurczak został.
Troszeczkę źle zinterpretowałem tą postać, ale.
Bo ja dałem bardzo trudne.
Przecież to jest Pani!
Pani się zamieniła w kurczaka.
No kurde.
Oh my God.
Wyglądała trochę jak kurczak.